Bez finalistów, bez autorów, autorek, bez jury, ale oczywiście nie byłoby konkursu o nagrodę imienia Barbary Skargi, dlatego przecież mieliśmy tę kilkuletnią przerwę po czwartej edycji, nie byłoby bez hojnych, życzliwych, szlachetnych donatorów, sponsorów bądź donatorek, jak w tym wypadku. Bardzo dziękujemy, pozdrawiając jednocześnie, śląc te pozdrowienia do Francji, Pascaline Millier, która w zasadzie trudno mówić tutaj o jakichś wielkich negocjacjach, właściwie zgodziła się bardzo szybko, bardzo szybko właśnie życzliwie i hojnie zareagowała i to właśnie dzięki niej ta edycja się odbyła i właśnie ona jest sponsorką, hojną donatorką i ufundowała nagrodę główną. Dziękuję.